Cześć wszystkim! Dzisiaj oceniamy piosenkę Julia Żugaj, Wiosenny Bez. Zaczynajmy! Ładna pierwsza melodia.
Czarna kawa, zawsze ją zamawiasz, a ja myślę, czy to miłość. Taki banał, nietypowa sprawa.
Ogólnie każdy żugajka już to zna. Jeśli jesteś żugajką albo byłeś żugajką, napisz to w komentarzu.
Obok ciebie jakoś miło. Niech światła niosą nas, rozwiewa włosy wiatr. Może to, co mam, podzielę dziś na dwa. Zostańmy tu do rana, nie chcę być sama znowu. Wszystko dzisiaj mówi mi, że zostanę tu do rana. W radiu gra Sanah, a ty
Ogólnie była taka teoria, że Julia Żugaj kopiuje Sanah. Moim zdaniem to jest prawda.
pachniesz tak jak wiosenny bez, tak jak wiosenny bez. Proszę pana, jeszcze jedna kawa, a ja wiem już, że to miłość. Taki banał mi to odpowiada, czuję
Ogólnie vibe'em pasuje mi piosenka do gustu.
bardziej z każdą chwilą. Niech światła niosą nas, rozwiewa
Każdy, kto ma TikToka i obserwuje Julię Żugaj, na pewno to zna.
włosy wiatr. Teraz to, co mam, już
Już dziś scena dwa.
dzielić chcę na dwa. Zostańmy tu
Zostajmy tu do rana, w radiu gra Sanah.
do rana, nie chcę być sama
Aha, to jest już drugi refren. Dobra, nie wiedziałam, sorry.
znowu. Wszystko dzisiaj mówi mi, że zostanę tu do rana. W radiu
Nie byłam nigdy żugajką i nie jestem i nie zostanę pewnie, więc do końca tego nie znam.
gra Sanah, a ty pachniesz tak jak wiosenny bez, tak jak wiosenny bez.
Ogólnie jeśli chcecie więcej komentowania piosenek, to napiszcie to w komentarzu.
Pachniesz tak jak wiosenny bez, tak jak wiosenny bez.
Ogólnie takie zmniejszenie głosu, takie trochę inny głos, to mi się to mega spodobało w tej piosence.
Pachniesz tak jak wiosenny bez, tak jak wiosenny bez.
Mam nadzieję, że, yy, że widzicie dobrze obszar. Mam nadzieję, oczywiście.
Taniec naszych ciał, tak jak letni sen. Chyba wiem już, jak
Tego to nie znałam.
zaskakiwać cię. Taniec naszych ciał, tak jak letni sen. Chyba wiesz już jak. Zostańmy tu, zostańmy tu do
Do rana nie chcę być sama.
rana. Nie chcę być sama znowu, wszystko
Dzisiaj mówi mi, że...
dzisiaj mówi mi, że zostanę tu do rana. W radiu gra Sanah, a ty pachniesz tak
Ogólnie ta woda, ta biała, to trochę wygląda jak mleko. I ja się bym brzydziła kąpać w takim czymś.
jak wiosenny bez,
Chyba że to płyn do mycia.
tak jak wiosenny bez. Pachniesz tak jak wiosenny bez.
Dzięki za oglądanie tego filmu. Ja już się z wami żegnam. Jeśli film wam się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i napisz w komentarzu koniecznie. Ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Bye!